Dzień dobry, z tej strony Damian. Dziś będziemy rozmawiać o babciach i dziadkach. Jest ze mną wspaniały gość Laura. Cześć, Laura.
Cześć, witam wszystkich.
Powiedz, jakie są współczesne babcie.
Nasze babcie są kochane, choć bywają zabiegane.
Niestety, w dzisiejszych czasach wszyscy gdzieś pędzą.
To prawda, ale mimo to one zawsze znajdą na wszystko czas. Wiem, bo było tak nieraz.
Zgadzam się z tobą, one po prostu są cudowne, takie troskliwe i bardzo modne.
Myślę, że śledzą modę, dbają o siebie, swoją urodę.
Tak, chodzą na fitness, basen, biegają, mimo że czasy tak się zmieniają. To babcie zawsze o wszystkich dbają.
Dają przykład, są staranne, eleganckie, bardzo ładne, silne, mądre i kochane, a przez wnuków uwielbiane.
A dziadkowie?
Dziadkowie są jak rycerze.
Ja w to wierzę. Dziadek zawsze obronił nas i na zabawę też znalazł czas. Mądrze tłumaczy, wszystko pokaże.
O byciu z dziadkiem teraz też marzę.
Ja też. Dziękuję, Laura, za rozmowę. Pozdrawiamy wszystkich dziadków i babcie. Jesteście wspaniali. A teraz przenosimy się do przedszkola. Oj, będzie się tam działo. Nie chodźcie za daleko.
Dzień Babci i Dziadka to dwa ważne święta, który wnuczek i wnuczka pamięta.
Bardzo serdecznie Was zapraszamy. Usiądźcie wygodnie, już zaczynamy.
Hej babciu, hej dziadku, witamy was piosenką wesołą i skoczną i bardzo uśmiechniętą. W piosence 100 dźwięków, a każdy pięknie gra. Dla babci i dziadka dziś koncert na 102. Dzyń, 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 bam, bam, bam. Dzyń, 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 bam, bam, bam. Dzyń, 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 bam, bam, bam. Dzyń, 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 Bam, bam. Już pora rozpocząć wesołe przedstawienie, bo każdy chce dla was wystąpić na tej scenie, a każdy artysta ważną rolę ma. Dla babci i dziadka dziś koncert na 102. Dzyń, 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 bam, bam, bam. Dzyń, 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 bam, bam, bam. Dzyń, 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 bam, bam, bam. Dzyń, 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 bam, bam, bam.
Babciu i dziadku, jesteście wspaniali, że mamę i tatę żeście nam dali. Branie przykładu najlepsza nauka i teraz macie wnuczkę czy wnuka, którzy tak mocno kochają was, nadeszła pora, to dla was ten czas.
Drodzy Państwo, nadszedł czas na muzyczne kalambury. Rozpoczynamy quiz zatytułowany Babcia i Dziadek i worek zagadek. Proszę się skupić, będą małe podpowiedzi. Muszą Państwo odgadnąć tytuł piosenki. Zaczynamy. Uwaga, uwaga. Pytanie pierwsze. O czym marzył dziadek, zanim spotkał babcię? Odgadujemy tytuł piosenki. Oto podpowiedzi. Człowiek, chcieć, śmiać, sny zielone. Świetnie, znakomicie. Krzysztof Krawczyk i piosenka Byle było tak.
Byle było tak, że człowiek bardzo chce. Byle było tak, że się nie powie nie. Byle było tak, sam jeszcze nie wiem jak, że chce się bardzo śmiać, po prostu tak. Byle były sny zielone, złote dni. Byle była tak, o której mówię ty. Byle było tak, sam jeszcze nie wiem jak, że było tak, nie było tak. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la.
A teraz, proszę Państwa, drugie pytanie. O czym marzyła babcia, zanim poznała dziadka? Zaraz się dowiemy, a podpowiedzi to dzień, lato, słońce, miasto i miłość. Tak? Nie słyszę? O, bardzo dobrze, to Anna Jantar. Tyle słońca w całym mieście. Znakomicie śpiewamy.
Dzień, wspomnienie lata, lata, dzień, słoneczne sny, a nagle w tłumie, w samym środku miasta. Ty, po prostu ty. Tyle słońca w całym mieście, nie widziałeś tego jeszcze, popatrz, o, popatrz. Szerokimi ulicami nocą się zakochani, popatrz, o, popatrz. Świat porywa ich spojrzenia, lecz świat cienia, popatrz, o, popatrz. Łączy serca, wiąże dłonie, może nam zawrócić w głowie też. Laj, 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 laj. Laj, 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 laj. Laj, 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 laj. Laj, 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 laj.
A teraz kolejne, trzecie pytanie. W słowach jakiej piosenki babcia może ująć swoje pierwsze spotkanie z dziadkiem? I mamy takie podpowiedzi. Krok, pierwszy, dzień i rok. Czekam, czekam. Nie słyszę. Nie sieję rzeżuchy. Tak, wspaniale. To znowu Anna Jantar i najtrudniejszy pierwszy krok. Śpiewamy!
Najtrudniejszy pierwszy krok, zanim innych zrobisz 100. Najtrudniejszy pierwszy gest, przy drugim już łatwiej jest. Najtrudniejszy pierwszy krok, potem łatwo mija rok. Najtrudniejszy pierwszy dzień, sam jutro przekonasz się. La, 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 la,
I ostatnia już zagadka. W jaki sposób babcia i dziadek wspominają swoje spotkania? Zaraz wszyscy się dowiedzą, a podpowiedzi są następujące. Dni, piękne, kalendarz, rzuć, świat. Słucham podpowiedzi. Nic nie słyszę, proszę głośniej. Tak, oczywiście. To były piękne dni i Halina Kunicka. Zapraszam na piosenkę.
To były piękne dni, po prostu piękne dni. Nie znają nikt, kalendarz taki dat. Wtedy uczyłeś mnie, wymarzysz klinice, wtedy rzuciłeś dla mnie cały świat. La, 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 la.
Wspaniale sobie Państwo poradzili. Jak widać, pewnych rzeczy się nie zapomina. A na koniec czas troszkę się poruszać. Proszę bardzo, wszyscy wstajemy, śmiało, wstajemy, wstajemy i naśladujemy wnuki.
Babciu droga, babciu, powiedz mi, czy potrafisz zrobić to, co my? My tupiemy tup, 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 teraz babciu zrób to ty. My tupiemy tup, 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 teraz babciu zrób to zrób. Babciu droga, babciu, powiedz mi, czy potrafisz zrobić to, co my? My klaszczemy raz, dwa, trzy, teraz babciu zrób to ty. My klaszczemy raz, dwa, trzy, teraz babciu zrób to ty.
Dziadku, drogi dziadku, powiedz mi, czy potrafisz zrobić to, co my? My skaczemy raz, dwa, trzy, teraz babciu zrób to ty. My skaczemy raz, dwa, trzy, teraz dziadku zrób to ty. Dziadku, drogi dziadku, powiedz mi, czy potrafisz zrobić to, co my? My całusy damy ci, teraz dziadku daj nam ty. My całusy damy ci, teraz dziadku daj nam ty.
Cudowne dzieci, cudowne przedszkole. I jeszcze jedno pytanie na koniec do przedszkolaków. Co chcecie przekazać waszym babciom i dziadkom?
Babciu i dziadku, kochamy was! Babciu i dziadku, żyjcie nam 100 lat! 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam.